Najpierw pani Magdalena Adamowicz, dwie minuty proszę.
Co mamy robić, gdy władze kraju członkowskiego Unii Europejskiej odbierają swoim obywatelom prawo do rzetelnej informacji? Co mamy robić, gdy wielkie firmy działające w Unii Europejskiej odbierają Europejczykom prawo do prawdy? Ile jeszcze lodowatej wody ma wylać się na nasze powściągnięte głowy, żebyśmy wreszcie przejrzeli na oczy? Bo na naszych oczach antydemokratyczna autokracja uczy się bardzo szybko, jak za pomocą formalnie demokratycznych narzędzi niszczyć demokrację od środka. Antydemokraci są jak komórki rakowe, które nauczyły się, jak oszukiwać nasz system odpornościowy, po to, by go ostatecznie obezwładnić. Tym właśnie są SLAPPs, które udają część demokratycznego systemu tylko po to, by uczynić go bezbronnym. Przestańmy wreszcie skupiać się jedynie na kwestiach formalnych. Tylko jasno powiedzmy, czemu SLAPPs służą. A służą jednemu – odebraniu nam wolności, bo kto zabiera dostęp do informacji, zabiera ci wolność. Im dłużej nasz system demokratycznej odporności da się oszukiwać rosnącym szybko w siłę komórkom rakowym SLAPPs, tym większe spustoszenie w naszym organizmie ten antydemokratyczny rak poczyni. Apeluję więc do Komisji o szybkie, systemowe i bardzo konkretne działania anty-SLAPPs. Dziękuję bardzo.